Hej, witam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że cieszycie się, że mnie widzicie, bo ja bardzo się cieszę, że mogę Wam nagrać kolejny film, chociaż mam ostatnio bardzo mało czasu, jestem bardzo zabiegana, bardzo dużo rzeczy się dzieje. Końcówka studiów, a tak naprawdę jest gorzej niż przez całe studia. I też teraz mam nadzieję, że nie będę miała przeszkadzać różne rzeczy wokół. Tu dużo rzeczy się dzieje w domu, ale nie mogę znaleźć takiej chwili, kiedy będę mogła komfortowo nagrać. Także tak wiecie, na dodatek mam tej pryszcza wielkości po prostu wulkanu. No cóż, no cóż takie życie. Przychodzę do Was z zakupami, żeby było w miarę porządek zachowany i żeby też każdy z Was wiedział, czy chce obejrzeć cały, czy tylko część, to powiem o czym będę mówiła. Na początku zajmę się kosmetykami, jest parę rzeczy z kolorówki, z pielęgnacji i również czegoś do ząbków. Natomiast później będzie jedna para butów i parę ciuchów z sieciówki i z lumpeksu. Także bardzo Was serdecznie zapraszam. Czy chcecie obejrzeć całość, czy tylko kosmetyki, czy tylko ciuchy, to będziecie wiedzieć o czym mowa. Na początku chcę powiedzieć o rzeczach, których się cieszę chyba najbardziej, ponieważ tak jak wiecie, ostatnio byłam w sklepie FNF, czyli u nas w Blue City jest taki stacjonarny sklep FNF, czyli tej marki produkującej dla Tesco ciuchy, dodatki itd. I tam była również kolorówka, i się okazało, że tą kolorówkę wycofują, było minus 70% na wszystko. Ja się zakochałam w takim oto rozświetlaczu, którego wtedy nie mogłam dostać. Zapytałam, czy któryś z Was, ktoś z Was go nie widział, nie mógłbym mi go kupić. I słuchajcie, Kasia z kanału Saloma Juli, zostawiłam Wam kanał na dole, zakupiła mi ten rozświetlacz, poprosiłam mnie o mój adres, że mogłam mi go wysłać i ja chciałam poprosić o dany, że mogę mi oddać za to pieniądze. Absolutnie nie chciała, a jeszcze dostałam nie tylko to. Bardzo mi się podoba, wracając do rozświetlacza. Opakowanie to jest. Yy, to jest taka tubeczka Fnd Face, bardzo w ogóle fajne są takie proste nie, nie, prze, nie przekombinowane do opakowania tubka tutaj z pompką i rozświetlacz jest według mnie za dużo sobie wycisnąłam yy, to jest, się nazywa dokładnie podkładem rozświetlającym yy, efekt mi się bardzo podoba natomiast nie do końca jeszcze umiem go nakładać yy, nagrywam to wieczorem i światło jest fatalne, natomiast to jest taka tafla, yy, taka troszeczkę opalizująca na takie różowe złoto yy, bardzo ciekawy jak dla mnie, bardzo mi się podoba ten efekt wycieram się, o yy, natomiast nie umiem go nałożyć i ścieram sobie nim podkład i nie wiem do końca, mam nadzieję, że sobie poradzę bardzo fajna sprawa, 30 ml teraz w tej promocji minus 70% za 7,50 yy, dostałam jeszcze od Salomei tusz, to jest F&F Ice yy, i to jest 7 ml i on wygląda w ten sposób, tak wygląda jego szczoteczka. jest przyznam się szczerze, że jeszcze nie miałam okazji go wypróbować. I dostałam pomadkę F&F Lips, oczywiście, bo do ust wiadomo, że lips. I to jest kolor Mistress, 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 Miss, Miss, mis, Miss, mis. Będzie witać, mam nadzieję, że tak, że możecie to przeczytać. To ja nie, nie lubię tych nazw, bo są trudne. Wiecie. I to jest przepiękny odcień czerwieni. Taka żywa czerwień, zobaczcie, jak fantastycznie wygląda. Naprawdę bardzo, bardzo fajna. Myślę, że będzie mi pasować. E, I co? Jeszcze z kolorówki kupiłam mój ulubiony tusz. To jest Miss Sporty Studio Lush 3D Volumetric. Bardzo Wam dobrze znany, e, bo często o nim mówię. To jest moje kolejne opakowanie. To jest taka silikonowa, zagięta szczoteczka. I go na pewno znajdziecie w Rossmanie za 10-13 zł. Coś koło tego jest cena. E, słuchajcie, kupiłam sobie gąbkę koniak. Siłam tej w tym opakowaniu, żeby mi się nie pobudziła. E, ten kto wie, to wie. Ten kto nie wie, to zaraz opowiem, co to jest. Tak ona wygląda. Taka z takim sznureczkiem, troszeczkę śmieszna, Na w tym momencie, sucha, jest taka gdzie nie gdzie twarde kamień, gdzie nie troszeczkę miękka i zaraz wam powiem, jaki mam z nią problem. To jest gąbka do demakijażu, oczyszczania, nawilżania twarzy, szyi i dekoltu. E, produkt naturalny, uzyskiwany z korzenia drzewa azjatyckiego o nazwie koniak. E, ma zdolność magazynowania dużej ilości wody, idealnych do zabiegów pielęgnacyjnych twarzy, oczyszczania ciała. Zawiera naturalny środek myjący, który pomaga wyrównać odczyn pecha skóry i posiada właściwości nawilżające. Użyłam ich do tej pory tylko raz, bo pomimo tego, że mamy już fajną pogodę i jest ciepło, to ja słyszałam tą gąbkę 24 godziny i nadal była wilgotna, i nadal mi się wydaje, że na w środku jest jakaś dziwna. Boję się, że zdarzy mi się tak jak dziewczyną, że mi spleśnieje. Nie wiem jeszcze, co z nią zrobić. Ona kosztuje chyba 10 złotych z tego, co powiem tam w rozmaju. No zobaczymy. Dajcie znać, jeśli używałyście koniaka. Koniecznie dajcie mi znać. Mam trzy rzeczy do włosów, do pielęgnacji włosów. Ja ich sama nie kupiłam, ale chciałam im pokazać, żebyście wiedziały, czego recenzja będzie wkrótce. To jest Joanna seria Argan Oil. Nie wiem do końca, czy ona jest dostępna w sklepach. Widziałam już parę recenzji na blogach, więc chyba jest. Natomiast nie widziałam jej u mnie w szamponie. Szamp szamp u mnie w rozmania się rozglądałam. Joanna Argan Oil to jest szampon, i to jest do włosów suchych, zniszczonych, potrzebujących wyjątkowej pielęgnacji. 0% parabenów z olejkiem arganowym. Ta sama seria. Te, te same tam bajery odżywka i włosy suche, zmieszczone, potrzebujące wyjątkowej pielęgnacji. Z, oczywiście z olejkiem organowym, serum do końcówek włosów. Także tego się możecie spodziewać recenzji. No dzisiaj byłam w Blue City i natchnęło mnie, że kupię sobie szczoteczkę elektryczną do zębów. Żeby fajnie o te zęby dbać, żeby je pielęgnować, może troszeczkę wybielić. Bardzo chciałam sobie kupić tą białą perłę, e, natomiast e, wiecie, jaki ja mam stosunek do kupowania w internecie. E, i, I w tej w internecie są w dobrych cenach, ale czasami przesyłka jest w takiej cenie, że hello. E, w Superfarmie ta biała perła kosztuje 70 zł, no to się w ogóle nie opłaca, e, bo chciałam kupić albo tą białą perłę, albo coś takiego do właśnie zadbania, do wybielenia zębów. E, no i zobaczyłam w Rosmanie słuchajcie, szczoteczki elektryczne. I chciałam sobie kupić tak, ponieważ ja miałam kiedyś tam dawno szczoteczkę elektryczną i szybko ją porzuciłam w kąt i stwierdziłam, że może warto by było wrócić do szczoteczki elektrycznej, która bardzo fajnie dba i bardzo dobrze oczyszcza zęby. Natomiast nie chcę wydawać na nią od razu dwóch czy trzech stów, bo jeżeli mi to nie będzie służyło i nie będzie mi pasowało jej używanie, to nie chcę wyrzucić pieniędzy w błoto. Chciałam tak wybrać, wydać do 100 zł na tą szczoteczkę, tak na próbę. I w Rosmanie, słuchajcie, w takich cenach szczoteczki znajdziecie. I one są najtańsze znajdziecie właśnie w Rosmanie, w Superfarmie, w Hebe, są zdecydowanie droższe. Yy, I powiem Wam, że chciałam kupić taką szczoteczkę albo z Oral B za 80 zł, czy 70. Jest z takiej rosmanowskiej firmy Procudent. Muszę Muszę opakowanie sobie wziąć chwilę. Z takiej rosmanowskiej. Taki rosmanowski firmy Procudent z taką stacją do ładowania za 50 zł, a ja się zdecydowałam na szczoteczkę firmy Spinbrush. E, tak to wygląda. Nie wiem w ogóle, kto jest jej producentem. Dziś Distryb... wydystrybutowano by Church and the White UK. Nie znam tej firmy. Dystrybutor Sarantis Polska. Jeżeli znacie, to mi powiedzcie. Natomiast jest to szczoteczka, która. Jest na baterię, czyli nie możemy jej doładować. Mamy tutaj w środku baterię, które możemy wymieniać. I jest to szczoteczka Pro Whitening Whiter Teeth in 7 Days. Czyli ma ona nam wybilić ząbki w 7 dni. I nie jest w niczym nasączona, nie ma tu wielkich bajerów, Tylko chodzi podobno, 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 tak zaufajmy, o ustawienie włosia. Ponieważ najczęściej te szczoteczki, które oglądamy, po prostu tutaj to okrągłe. Tam okrągłą, czyli włosia, a ta ma no, szczoteczkę, ten układ włosia jak w klasycznej szczoteczce. Nie będę Wam pokazywać, jak ona działa, bo niestety jest dosyć głośna. Natomiast w ten sposób ona działa, że tutaj ta część okrągła kręci się dookoła, a tutaj ta rusza się o, zresztą to możecie zobaczyć, do góry i do dołu. Także to ma dobrze nam oczyścić zęby. I pomyślałam, że 25 zł spróbuję. Może odkryję hit. I będzie świetną szczoteczką elektryczną do zębów dla osób, które nie mogą wydać więcej pieniędzy na takie rzeczy. A może po prostu no, wyrzucę 25 zł w błoto, a lepiej wyrzucić 25 zł niż 200. I do tego e, wybrałam sobie również w Rossmanie z, serii, e, z firmy Denivit Pro Electric pastę do e, zębów, do szczoteczek elektrycznych, która jest łagodna dla szk do szkliwa, ma skoncentrowaną formułę i widoczny efekt wybielenia po 7 dniach. Kompleksowa ochrona z fluorem bez potrzeby wielokrotnego nakładania pasty. Ona kosztowała około 10 zł. Pokazuję Wam chociaż te dziwne że pasty do zębów, ale podobno jest to nowość, więc może komuś się przyda. W taki sposób to wygląda. Blanco Intenso, także zobaczymy. Za 7 dni dam Wam znać, czy mam większe zęby. Na razie wyglądają tak. Zobaczymy. Dobra. I przechodzimy do części odzieżowej, buty. Buty CCC Seria Jennifer, 79 zł. Tak? Czarne. Taki trampek na niewielkim koturnie. Odkryty palec, odkryta pięta, tutaj na rzep regulowana. Serduszko. Taki nito trampek, nie to koturn. Do polatania, do pobiegania. Nic specjalnego, natomiast wyjątkowo ładnie wygląda na nogach, na stopie. Naprawdę bardzo, bardzo ubiera nogę. Jeżeli będziecie w CCC, to. Tak wiecie, z samej ciekawości przymierzcie te buty, możecie się zdziwić. Yy, I parę ciuchów. Na początku Wam może pokażę to, co kupiłam w rezerw. To kupiłam na jeszcze przecenie, którą ostatnio dorwałam i było to przecenione z 69 na 49 zł. I nazywa się to Ladies Jogging Top bluza. Jeżeli do joggingu miałabym nosić taką fajną rzecz, to nie wiem, co ją nosiła na co dzień. To jest oversizeowa bluza. Tak będę jej wyglądała. To jest S. -ka. Jak widzicie jest dosyć duża i tutaj co ma fajne, tutaj przy dekolcie ma takie przyklejone białe plastikowe takie wypukłe dżety, yy, rękaw podwinięty, dwie kieszonki, bardzo luźna w neonowym różowym kolorze. Mam nadzieję, że będę mogła Wam ją pokazać na sobie za jakiś czas, jeszcze szczerze mówiąc nie miałam, bo... Jakoś tak wiem, nie złożyło się. I słuchajcie, ostatnio nasz, że pójść do Lumpeksu. Wy się mnie pytałyście parę razy, co to jest za Lumpeks, gdzie on jest. Na razie jeszcze nic nie powiem, bo muszę tam jeszcze pójść parę razy, zobaczyć, czy to, co mi się uda utrafić, to był przypadek, czy rzeczywiście zawsze jest tam coś fajnego. Natomiast też wydaje mi się, że Lumpeksów nie ma za bardzo co polecać, bo jednego dnia tam jest coś fajnego, drugiego dnia nie ma nic fajnego. Po prostu trzeba chodzić i próbować. I to, co ja Wam mogę poradzić z mojego mikłego doświadczenia, bo to są moje pierwsze, jak na razie jedyne w życiu zakupy w Lumpeksie, to to, żeby przymierzać, bo niektóre rzeczy wyglądają okropnie na wieszaku, a na nas wyglądają super. No i oczywiście i od razu to wybrać. T-shirt. To był taki e, młodzieżowy t-shirt, bo to chyba było na chłopca na 16 lat. E, z... Homerem Simpsonem i tutaj w takie hot dogi. ja temu ucięłam tutaj kołnierzyk i ucięłam końcówki rękawów i mam taki luźny, troszeczkę oversize'owy t-shirt, taki na jedno ramię. Bardzo fajnie wygląda. I za wszystkie te zakupy zapłaciłam 26 zł, więc za tą koszulkę musiało wyjść coś około 5 zł. Następna sprawa to jest Koszula Mgiełka, tak jak wiem, jak na mnie to dosyć szalona, no może kiedyś się przyda. Nie mogę jej przepuścić. To jest jakaś taka look fashion, fashion victim. Mgiełka taka właśnie hmm, półprzezroczysta, taka różowo-fioletowa w panterę. No, Mgiełkowa koszula w panterkę. Trochę na mnie za duża w ramionach, delikatnie. Natomiast może się kiedyś do czegoś przyda, mam nadzieję, że do czegoś wystylizuję, również bo będę miała okazję pokazać. No i mój hicior, i za to też około 5 zł. I mój hicior, czyli jeansowa koszula, na którą bardzo długo polowałam w sklepach, ale wszystkie były za 70-80 zł, a nie podobały mi się aż tak. A to jest jeansowa koszula, która podchodzi z Reserved, znaczy kupiona w Plumpek, tak, ale to jest rezerw, MK. i za nią zapłaciłam 15,80. Tutaj ma takie metalowe zatrzaski, dwie kieszonki. Trochę mi się nie podoba wykończenie rękawa, bo jest taki, ma taki długi mankiet, taki trochę starego typu rękaw. Ale właśnie fajnie noszę i takie podwinięte do łokcia. Bardzo jestem zadowolona. Leży jak ulał na mnie. Teraz jestem przeszczęśliwa, bo mam moją wymarzoną, upragnioną, idealną koszulę jeansową. Także to już wszystko co kupiłam. Dajcie mi znać, czy Wy coś fajnego wyczaiłyście, czy Wy chodzicie do lumpeksów, czy Wy używałyście czegoś z tego, co pokazałam. A ja się z Wami żegnam, do następnego. I właśnie sobie zdałam sprawę, że przez cały filmik patrzę w podgląd, a nie do Was. Przepraszam, ale starałam się popatrzeć, czy widać mojego pryszcza, czy nie. Dzięki za oglądanie, buziaczki, do następnego, pa. pa.